Cześć, witam Was serdecznie już w obiecanym dawno temu materiale, w którym będę odpowiadał na Wasze pytania, które do tej pory wysłaliście na adres graniewchmurach@gmail.com. Ogólnie teraz siedzę przy komputerze właśnie w swoim gabinecie i będę po kolei na nie odpowiadał. I chciałbym, żeby formuła była taka, że odpowiem na Wasze pytania, które do tej pory wysłaliście do mnie. I jeżeli chcecie o coś więcej ewentualnie zapytać, to możemy raz na miesiąc, na dwa robić taką rundkę pytań. Może już nawet nie na maila, tylko w komentarzu pod tym filmikiem piszcie, co wam chodzi po głowie. Postaram się na to odpowiedzieć. Pierwsze pytanie, jakie podesłaliście, brzmiało: czy prezentowanie rozgrywki samemu nie wzbudza w tobie jakichś negatywnych emocji, zażenowania i tak dalej? Może odniosę się do tego w ogóle, jak to się zaczynało, tak? Pierwsze rozgrywki, jakie odbywałem, faktycznie to było dosyć egzotyczne i dziwne, tak? Pierwsze filmiki, jakie w ogóle sporządziłem, nie publikowałem ich na żadnym kanale, nikomu nie pokazywałem, tylko tak sobie nagrywałem dla zapamiętania zasad, dla zobaczenia, jaką jakość ma moja kamera, jaką wtedy posiadałem, a raczej nawet aparat cyfrowy, jak możecie zobaczyć na tych bardzo starych nagraniach. Ale czy złe emocje? Chyba nie. Ciężko, ciężko tak nazwać, żeby kiedykolwiek pojawiły się jakieś złe emocje, które miałem z nagrywaniem filmików. Czy pierwsze gry prezentowane na kanale były zakupione czy przysłane przez wydawców? No, dla mnie odpowiedź jest jakby oczywista. Każdy, kto chce się zajmować recenzjami, musi moim zdaniem rozpocząć od własnych gier, tak? To jest nasze wspólne hobby. Jeżeli chcecie być wiarygodni, chcecie pokazać, że się tym interesujecie, pewnie macie jakieś gry w domu, tak? Jeżeli chcecie nagrywać albo recenzować jakkolwiek, tak? Więc moim zdaniem każdy, kto zaczyna, nawet dla własnego sumienia powinien zacząć od własnych gier. Ja tak miałem przez jakieś pół roku, ponad chyba. Myślę, że ponad pół roku nagrywałem dla was tylko i wyłącznie swoje gry z półki. Obecnie większość co prawda jest wysłanych przez wydawców, ale zdarzają się często też nasze gry, które po prostu albo nie są dostępne w Polsce, albo nie udało się ich dostać od wydawców, albo po prostu nie chciałem, nie wiem, czekać na premierę polskiej edycji, miałem angielską, chcę wam pokazać. Teraz tak nie interesuje mnie za bardzo, czy gra jest jakby od wydawcy, czy moja. Ważne, żeby wam się podobała, żeby ktoś chciał to zobaczyć, tak? To, co mi się najbardziej podoba, tym bardziej chcę to innym pokazać. Trzecie pytanie, czy możesz polecić jakąś grę z negatywną interakcją? Ciekawe pytanie. Ogólnie w tym roku jedna z gier, które bardziej mi się podobały, to były Forbidden Stars, czyli to jest taka odnoga StarCrafta planszowego, który kiedyś był. Świetna gra w kosmosie, epickie bitwy i tak dalej. To jest 100% negatywna interakcja, ale gra jest długa, tak, bo zajmuje około powiedzmy 2,5-3 godzin. Ostatnio z krótszych gier Blood Rage, to na pewno jest kapitalna gra twórcy właśnie Chaosu w Starym Świecie, to też na pewno mogę polecić. Co, z takich lżejszych zawsze Small Worlda lubiłem. Z jeszcze takich lekkich gier, nie wiem, teraz sobie chyba nic nie przypomnę.
No co, Intryganci na pewno są ciekawą, szybką grą, która też ma w sumie sporo negatywnej interakcji, bo rzucamy komuś kłody pod nogi. Także tych gier jest naprawdę dużo i zawsze, zawsze chętnie jakąś polecę. W sumie co, Pan Lodowego Ogrodu, Achaja jest całkiem ciekawą grą. No dużo tych tytułów mi przychodzi do głowy. Czy grywasz gry karciane LCG, a jeśli tak, to w jakie? Co w ogóle o nich myślisz? W gry LCG praktycznie w ogóle nie gram. Obecnie chyba w domu nie mamy żadnej gry takiej kolekcjonerskiej typowo. Próbowałem osobiście z Android Netrunner, moim zdaniem gra jest naprawdę kapitalna, ale właśnie te LCG mnie troszkę odrzuca. Nie mam za bardzo czasu chyba i chęci angażować się w jedną grę, a tak jest jakby z LCG, że trzeba być na bieżąco, trzeba często grać, żeby się cieszyć tą grą, trzeba mieć stałą ekipę do grania. Ja raczej preferuję takie podejście, że każda nowa gra, jaką poznam, to jest takie fajne, świeże doświadczenie, tak? Dlatego czasami, nawet jeżeli grę bardzo lubię, nie kupujemy dodatków już od razu na początek, bo chcę dobrze poznać tą podstawkę, żeby iść dalej, tak? A LCG w moim przekonaniu troszkę działają tak, że nawet zanim poznasz wszystkie karty, już kupujesz następne dodatki, tak? Co miesiąc, co dwa, co trzy miesiące. Nie do końca mi to pasuje, tak? Bardzo lubię Władcę Pierścieni LCG, tak? Androida bardzo chętnie zagram, ale czy będę kolekcjonował? Jeszcze się zastanawiam, tak? Teraz na przykład ja chcę w X-Winga wejść, tak? To też można powiedzieć, że troszkę to ma format takiego zbierania, bo musimy kupować nowe statki i w ogóle jakby inwestować w to i wydaje mi się, że X-Wing może być chyba takim jedynym, który mi podejdzie ze względu na to, że nie trzeba non-stop kupować, tak? Mogę kupić część statków i już się dobrze bawić, tak? A nie muszę non-stop dokupować i jakby konkurować czy cokolwiek takiego. Ogólnie odpowiadając na pytanie, myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, ale trzeba wtedy faktycznie się na czymś skupić. Nie można tak jak powiedzmy ja, że poznaję nowe gry i jeszcze LCG. Na to już niestety życia nie starczy. Jaką grę planszową byś zagrał, której nie ma na rynku? Chodzi raczej o tematykę. To troszkę tak okrężnie może odpowiem na to pytanie, że wydaje mi się, że ze świata Gwiezdnych Wojen jest zdecydowanie za mało dobrych gier planszowych, tak? Potencjał jest naprawdę ogromny, moim zdaniem, samej tematyki Gwiezdnych Wojen, a tak naprawdę poza Imperial Assaultem, poza X-Wingiem nie umiem za bardzo wymienić dobrej gry ze świata Gwiezdnych Wojen, tak? Jest ta jeszcze karcianka, zdaje się, LCG chyba, ale tak poza tym to moim zdaniem zdecydowanie więcej powinno wychodzić takich gier dla graczy, tak? Ostatnio Trefl wypuszcza sporo tego typu gier, ale moim zdaniem to ciągle jest za mało, tak? Także odpowiem, że z Gwiezdnych Wojen, tak?
Dalej, następna osoba, jaka jest twoja top piątka gier? No to pytanie nie będę na razie odpowiadał, nagram kiedyś oddzielny filmik, jakby może nawet nie z piątką, a z dziesiątką, albo piętnastką, albo dwudziestką, bo ciężko byłoby mi się tak swobodnie poczuć w tej dziesiątce gier, także może takie top 20 jakoś niedługo, niedługo nagram. Jak wciągnąć znajomych do grania w gry planszowe? Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć. Przede wszystkim moim zdaniem to, co powinno ich zainteresować, to pokażcie może na początek grę, która tematycznie jakoś pasuje dla ludzi, którą będą w stanie zrozumieć, tak? Moim zdaniem, jeżeli zaczniemy od gry, nie wiem, o handlowaniu gdzieś na Morzu Śródziemnym, jakieś dziwne tematyki abstrakcyjne, może to nie do końca podejść, ale jeżeli weźmiemy taką grę jak, nie wiem, Lords of Waterdeep, tak, którą każdy zrozumie, co tam robimy, co tam się dzieje, bo większość osób zna takie gry fabularne, gry fantasy, moim zdaniem naprawdę powinni złapać bakcyla, tak? Możecie wsiąść do pociągu, tak, bo każdy zna jakby mapę Europy, mapę świata i dobrze się w tym odnajdzie, będzie wiedział, o co chodzi, tak? Musi moim zdaniem to być dosyć krótka gra przede wszystkim, bo jak damy kobyłę 3 godziny, która zajmuje 3-4 godziny, może ktoś pierwszy i ostatni raz zagrać w planszówkę, tak? Także moim zdaniem warunek musi być w miarę szybka, w miarę łatwe zasady i jakiś taki temat moim zdaniem mało abstrakcyjny. Jeżeli zaproponujecie taką grę i uda wam się jakby dograć całą grę do końca, moim zdaniem na pewno ktoś powinien to docenić, tak? W jakimś stopniu. Od kiedy kolekcjonujesz gry planszowe i jak się zaczęło twoje zainteresowanie grami? Stricte kolekcjonowanie gier planszowych, tych nowoczesnych, tak, o których jakby zawsze mówię, zbieramy gry tak naprawdę może od 3 lat mniej więcej, coś takiego. I jak to się zaczęło? Tak naprawdę w gry gram praktycznie od urodzenia, tak? Zawsze to był jakiś albo Magiczny Miecz, albo Ryzyko, albo Fortuna, czyli no tak, Monopol i inne tego typu proste gry. I było tak ogólnie, że poznałem właśnie kolegę Przemka, który był na niektórych filmikach właśnie z Top 10. Razem pracowaliśmy w jednej firmie i jakoś tak przy okazji nawiązała się rozmowa na temat gier planszowych. On mi powiedział, że on się interesuje, że jest dużo ciekawych tytułów. Ja mówię no w ogóle, że ostatnio czytałem grę o Tron i w ogóle i jestem zmartwiony tym, że nie ma dobrej gry o Tron. I on mówi, jest. I mam na półce grę o Tron, grę, która odbywa się na mapie Westeros i tak dalej, mogę ci ją pokazać. I mówię, co w ogóle istnieje taka gra? I moim zdaniem wiele osób, tak jak ja, nie ma pojęcia o tym, że wiele takich nowoczesnych gier powstaje, że są na tyle fajne, dopracowane na chwilę obecną. I to jest moim zdaniem bardzo duży problem i jakby marketing był lepszy, jakby ludzie się dowiadywali, było jeszcze więcej imprez, zdecydowanie więcej ludzi by grało, tak? Tak jak ja byłem całe życie graczem komputerowym, konsolowym, a planszówki to raczej kojarzyły mi się z dzieciństwem, I nie wiedziałem, że właśnie istnieje ten świat takich nowoczesnych gier dla zaawansowanych graczy. Tak myślę, że właśnie bardzo wiele osób tak jak ja myśli, by się wtedy wciągnęło, tak? Także to chyba jest odpowiedź na pytanie. Czy uczestniczysz w jakichś spotkaniach planszówkowych w Warszawie, czy polecasz jakieś grupy, miejsca i tak dalej. Z miejsc, gdzie w Warszawie się pojawiam, czasami w poniedziałki przychodzę do Chwili, to jest taki pub, klub na Ogrodowej w Warszawie, na warszawskiej Woli. Tak poza tym, co, jakieś planszówki na Narodowym, jakieś imprezy w Warszawie jak się odbywają, staram się być. W tym roku byłem na Pyrkonie w Poznaniu. No co, chciałbym bardzo do Essen pojechać, w tym roku się nie udało, ale w przyszłym roku raczej do Essen na pewno pojedziemy. Jak są jakieś większe konwenty, raczej coraz chętniej się tam pojawiam, tak? Coraz więcej ludzi znam, coraz bardziej mnie to wciąga, interesuje, także na pewno mogę polecić. Jeżeli chodzi o szukanie jakiejś ekipy do grania, najbardziej polecam chyba forum gier planszowych, forum gryplanszowe.pl, tam macie mega dużo w dziale spotkania tematów na temat grania w Warszawie, naprawdę można łatwo znaleźć ekipę, fajny pub, fajnych ludzi poznać, także moim zdaniem to chyba pierwszy krok powinien być, jeżeli szukacie jakiejś ekipy do grania w planszówki. Jak reaguje rodzina i znajomi na twoje hobby? To pytanie trochę od mojego narzeczonego, który przeraża moja powiększająca się kolekcja. <laughs> To jest ciekawe. Rodzina bardzo wspiera nasze hobby. Ogólnie moi rodzice też i teściowie też często z nami siadają do planszówek i jakby z widoku moich rodziców oni to bardzo doceniają, ponieważ jakby w dzieciństwie bardzo dużo grałem w gry właśnie komputerowe i konsolowe, co nie do końca się im podobało, tak? No bo wiadomo, że wtedy jakoś tak mniej się człowiek skupia na nauce, gry w ogóle komputerowe kojarzą się mocno z przemocą i tak dalej, a planszówki moim zdaniem mają bardzo dobry PR, tak? I oni to bardzo pochwalają, mimo że mamy całe półki gier i tak dalej. Oni to jakby akceptują i bardzo się cieszą, że tego typu hobby mamy z żoną i oni też często chętnie siadają do czegoś, gramy, nie wiem, wsiąść do pociągów, wysokie napięcie, osadników z Catanu, naprawdę te gry im się bardzo podobają i jak przywozimy coś akurat na spotkanie rodzinne, raczej nie odmawiają, także rodzina bardzo dobrze jakby odbiera nasze hobby. Ile godzin tygodniowo grasz w gry planszowe? Ach, w godzinach może być bardzo ciężko tak określić, tak, bo to w tygodniu wiadomo, że ciężko jest to co najwyżej tam powiedzmy w ciągu jednego dnia, w tygodniu jesteśmy w stanie, nie wiem, powiedzmy w dwugodzinną grę zagrać, albo ostatnio na przykład dwa scenariusze w Pandemic Legacy, ale tak poza tym to tygodniowo mi ciężko określić. Ilościowo liczę sobie tam na BGG rozgrywki, to tak średnio właśnie wychodzi około 50 plus rozgrywek miesięcznie, tak? Czyli by wychodziło na to, że czy gra jest długa, czy to jest krótka gra, czy tak czy inaczej zawsze około 50 wychodzi.
Co się przekłada na około, widzicie, no półtorej powiedzmy gry dziennie, tak? No to tak trzeba założyć, że w weekendy więcej, czasami w tygodniu w ogóle, ale tak myślę, że raz na 3 dni to na pewno, tak? Gramy. Zawsze w tygodniu i zawsze w weekendy. Czy masz jakieś tytuły, które stale pojawiają się na twoim stole? Ze względu na to, że jest jakby dużo ostatnio tych gier do recenzji i ciągle terminy gonią, to niestety brakuje mi właśnie tej powtarzalności takiej, żeby wracać do tych najlepszych gier. I chyba nie jestem w stanie ostatnio powiedzieć jakiejś grze, która tak bardzo często u nas się powtarza. Oprócz tego, że Pandemic Legacy ostatnio non-stop gramy, tak? To poza tym co, Blood Rage'a udało mi się kilka razy zagrać. A tak poza tym to ciężko mi chyba wskazać jakąś grę, którą ostatnio tak mimo, że mamy ją dłużej, że teraz non-stop w nią gramy. Niestety to ciągle są nowości, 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 nowości i nigdy nie ma czasu wrócić do starych, co mnie troszkę właśnie boli. Czy zamierzasz rozwijać swój kanał w jakimś kierunku, jacyś współprowadzący gameplay z innymi graczami, może top listy, a może zaangażujesz swoją drugą połówkę jak Łuki? Zacznę od końca. Moja druga połówka czytała to pytanie wcześniej i powiedziała, że nigdy w życiu. <laughs> A co do rozwoju kanału, uważam, że recenzje, przynajmniej dwie osoby, a najlepiej trzy osoby, to jest najlepsze, co może być, tak? Tak jak Dice Tower robi swój cykl Miami Dice, zdecydowanie lepiej się słucha dialogu ludzi niż monologu, tak jak jest na przykład u mnie, czy nie wiem, Gambita, czy czasami u Łukiego, jeżeli nie ma jego żony akurat na filmiku. Od razu odczuwa się skok jakościowy, tak? Nawet jeżeli ktoś merytorycznie nie jest bardzo dobrze przygotowany, to i tak moim zdaniem, jeżeli jest rozmówca, który nawet kilka razy zagrał w daną grę i jest w stanie coś powiedzieć ciekawego na ten temat, to już ciągnie jakby temat dalej, tak? Moim zdaniem, jeżeli jest jedna osoba, jeżeli ktoś nie jest jakimś takim urodzonym, nie wiem, mówcą albo aktorem, jak na przykład, nie wiem, Rado, moim zdaniem jest fantastycznym mówcą pod tym względem i najlepszym chyba ze wszystkich, nawet nie merytorycznie tym, co mówi, ale intonacją, szybkością mówienia, wyraźnością jego mowy, tak? On ma te wszystkie umiejętności i mało kto moim zdaniem w Polsce i w ogóle na świecie na takim dobrym poziomie jest, także zdecydowanie chciałbym recenzować w większej ekipie, jeżeli byłaby taka możliwość. Następne pytanie, zostało jeszcze kilka. Jak ocenilibyście top 10 najlepiej ocenianych gier na BGG? Na których miejscach według Was powinny się znajdować? Czy niektóre są przereklamowane? Jeśli za dużo czasu zajęłoby omówienie top 10, to spróbujcie top 5 albo top 3. Otworzyłem sobie BGG i ogólnie Powiem tak, z ocenianiem na BGG moim zdaniem dla mnie przynajmniej jest tak 50 na 50, jeżeli chodzi o moje gusta i to też dużo mówi o tym, jak różne są jakby opinie ludzi na temat tych najlepszych gier, tak? Nie wiem, dla przykładu może zacznę od 10. miejsca, obecnie na 10. miejscu jest Star Wars Imperial Assault. Bardzo lubię tą grę. Może nie jest moim zdaniem tak topowa, jak niektórzy mówią, tak? Ja kocham Gwiezdne Wojny przede wszystkim. Descenta lubię i w połączeniu jakby z Gwiezdnymi Wojnami jest takie lubię plus, tak? Zamki Burgundii, masa ludzi uwielbia tą grę, nasi znajomi uważają, że to jest najlepsza gra na świecie. Ja nie rozumiem do końca fenomenu, uważam, że inne gry Stefana Felda czy inne gry Euro stoją na bardzo podobnym poziomie, a jakoś ta jedna gra jakoś tak w pamięć ludzi zaskoczyła. Nie wiem dlaczego akurat ta. Tak. Wizualnie mi się w ogóle nie podoba. Mechanicznie przyjemna, raczej lekka, taka kościanka. Jestem w stanie pograć, ale nigdy nie miałem takiego efektu wow z Zamkami Burgundii. Android Netrunner to już mówiłem dzisiaj, bardzo fajna gra, karciana, ale trzeba często grać, także lubię, ale nie do końca dla mnie. Mage Knight, uwielbiam Mage Knighta, jest moim zdaniem kapitalną, jedną z lepszych gier, jakby, jeżeli chodzi o samą mechanikę. Troszkę jest wysoki właśnie próg wejścia, dlatego rzadko w niego gram, ale moim zdaniem gra jest naprawdę kapitalna, nie dla wszystkich, ale świetna moim zdaniem. Agricola, tak troszkę jak z Zamkami Burgundii, czyli zagrać zagram, uważam za solidną grę, ale nie jestem jakimś tam wielkim, ogromnym fanem. Puerto Rico do podobnego worka jak Agricola i Zamki Burgundii bym wrzucił, czyli gra taka fajna do zagrania, do polecenia, ale żebym ja się zachwycał, to aż tak bardzo nie. Cywilizacji nie chcę jakby oceniać, bo grałem tylko tak naprawdę w wersję przeglądarkową, także ciężko mi jednoznacznie się wypowiedzieć. Kawerna, bardzo dobra gra, moim zdaniem właśnie, jeżeli chodzi o Rosenberga, to chyba moja ulubiona na chwilę obecną. Terra Mystica, kocham tą grę po prostu. I tyle <laughs> mniej więcej na ten temat nie będę teraz mówił. Zimna Wojna, też niestety nie rozumiem fenomenu. Grałem chyba ze 2-3 rozgrywki. Podobało mi się, ale nigdy też nie miałem takiego efektu wow. Także z dziesiątki najlepszych gier chyba najniższą cenę na BGG na chwilę obecną dla mnie ma akurat właśnie Zimna Wojna, a reszta to tak siódemki wzwyż są dla mnie, także ogólnie się raczej zgadzam, ale niektóre nie są dla mnie tak kapitalne, tak na dziesiątkę. Ale to moim zdaniem każdy, kogo zapytacie, powie w mniej więcej ten sam sposób, tylko że wymieni inne gry i powie, że te są super, te nie są super. Z gustem jakby nigdy nie traficie do wszystkich jakby w ten sam sposób, także no to chyba wyczerpało temat. <laughs> Czy macie w kolekcji gry, w której już nie gracie, trzymacie z sentymentu, jeśli tak, to jakiego? Są gry, które ogrywamy rzadziej, powiedzmy raz na kilka miesięcy trafiają na stół, ale już jakby zaprzestałem takiego kolekcjonowania gier tylko po to, żeby znajdowały się na półce, także teraz nawet jeżeli gra jest bardzo dobra, ale wiem, że nie będzie za bardzo na stół wracać, już nie mam takiego sentymentu i po prostu wymieniamy albo sprzedajemy, tak? Osiągnęliśmy już limit miejsca jakby w naszym mieszkaniu na planszówki, także bardzo dużo ostatnio wymieniamy szczególnie. Co robicie z grami, które wypadły u was z obiegu? No to właśnie powiedziałem, że wymieniamy, sprzedajemy, wymieniamy się na jakiś czas ze znajomymi, ale głównie właśnie wymiany i sprzedaż. Jak i kiedy zainteresowaliście się tak na serio planszówkami, to już odpowiedziałem. Ile osób udało wam się wciągnąć planszówki? Żeby wciągnąć tak na serio, żeby byli na etapie, nie wiem, kupowania gier co miesiąc, tak jak my na przykład to robimy, to chyba nikogo. Ale mamy taką dosyć szeroką grupę znajomych, którzy jakby raz na powiedzmy miesiąc, na dwa chętnie chcą się umówić w coś zagrać. Także taka ekipa w miarę się stworzyła. Gracie ze znajomymi, czy też może działacie w jakichś grupach, to już odpowiadałem. W jakim mieście mieszkacie? Warszawa, północ Warszawy, czyli Tarchomin. Dobra, i to były wszystkie pytania, które wysłaliście. Troszkę się nagadałem. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, to tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach. Za jakiś pewnie miesiąc, dwa, trzy, zobaczymy, jak się będą zbierać pytania. Nagram kolejny odcinek. No i na tą chwilę dzięki wielkie, że byliście. Do następnego. Hej!